Wspomnienia wróciły. Miłe.
Po ziemi znakomita sytuacja, gol! Banaś, proszę Państwa, wspaniale! Znakomicie egzekwowany rzut wolny.
No, rzeczywiście to jest historia, to jest bramka taka niewidka, która się ciągnie za mną już tyle lat, no 50 lat prawie minęło. No na pewno nie Gadocha, który centrował, z którym byłem umówiony. Umówiliśmy się, że ja, żeby centrował na pierwszy słupek, że ja tam postaram się wyprzedzić tych Anglików. No i udało mi się wyprzedzić Bobby Moore'a przede wszystkim. Nie wiem, czy on dotknął tą piłkę, czy nie. W każdym razie ja się przyznaję, że ją dotknąłem. No waga tego meczu była taka bardzo, bardzo trudna, bo sytuacja była bardzo trudna dla Polski, prawda? To był mecz ostatniej szansy wygrać z Anglią, co się nam udało, a później ten remis na Wembley załatwił sprawę. No cieszę się, że jestem częścią tego meczu i tej drużyny. No zresztą w ogóle zawsze bardzo trudno się grało z Anglikami. No, później finał pucharów, prawda? No to też wydarzenie dla polskiej piłki, bo to jako jedyny zespół, który grał w finale.
Ten stadion miał coś w sobie i oby trwało to dłużej, że rywale, kiedy zobaczyli tą ilość zebranych kibiców, kiedy usłyszeli ten szalony doping, to na pewno już nie mówię, że mieli stracha, ale przeżywali takie negatywne emocje.
Jest to bardzo ważne, bo jak tylko zaczęła się kadencja tego zarządu, który już drugą kadencję jesteśmy, to pierwszą uchwała zarządu było powołanie Klubu Wybitnego Piłkarza Śląska. Bo w tych ostatnich latach myśmy zapominali o tych ludziach, którzy tworzyli kiedyś piękną historię śląskiej piłki. I ta decyzja zarządu okazała się bardzo słuszna do dzisiaj. Jest to już 7 lat. Widzimy, ile te radości tym ludziom sprawią, mogą wspomnieć sobie te czasy. I po to między innymi jest rola, taka jest rola związku, żeby pamiętać o tych ludziach, tylko młodych, o tych obecnych herosach, ale o tych starych, o tych starszych herosach, którzy już niektórych się tam zapomina, nie musimy zawsze pamiętać, przypominać. Przypominać ich historię, to śląska piłka nożna nigdzie nie zginie, a że decyzja jest bardzo słuszna, widzimy obecne wyniki. 2 tytuły mistrzowskie, 2 wicemistrzowskie, trzecie miejsce, 2 puchary Polski, 2 superpuchary, czyli ta Pokazywanie, pamiętanie, tak by coś zdrgnęło w tej naszej piłce. Ja sobie to nie przypisuję, bo wiadomo, że to jest zasługa klubów, ale coś do tej śląskiej piłce, że znowu po prostu mamy te wyniki, ten sukces sportowy na arenie, na tych dużych boiskach, na po prostu w rozgrywkach seniorskich, młodzieży też, także nic, tylko się cieszyć, cieszyć, jeszcze raz cieszyć.